Zobaczyłeś Ares też? A jest koziołek jeden, myślałem, że same kuski. Jest jeszcze jeden młodszy koziołek. Dopiero nakłada porostki. No co, saren nie widziałeś? Chowają się, no trudno. No i mam jakiegoś małego różka. Leży różek w fajnym miejscu. Kto wie, czy nie do pory. No też dwunastak i do pory będzie. Czternastak nawet. No ten jeden nie wyglądał dobrze, ale ten jest trochę ładniejszy. No i że to parka to już jest dobrze. Może jeszcze coś się uda, zobaczymy. Trzeba dzisiaj wykorzystać dzień, bo jutro ma padać, jeszcze nie wiadomo co. Kurde, mokro, pada śnieg. Nie chciałem się nawet tego sprzętu wyciągać, ale widzę starego różka na wszelki wypadek. Nagram może gdzieś tam. Jeszcze przy czymś się go pokażę. Jakby coś się jeszcze trafiło. Kurde, jakiś ciachan. Zeszłoroczny, ale okropnie zmasakrowany przez myszy.